Witam Was bardzo serdecznie. Wiem, że czekaliście na kolejny film i dziś przygotowałam dla Was coś naprawdę wyjątkowego. Chcę podzielić się przepisem na ciasto makowe, które smakuje jeszcze lepiej niż tradycyjny makowiec, a przy tym jest niezwykle proste w przygotowaniu. Zapraszam Was do oglądania i oczywiście wspólnego pieczenia. Zaczynamy od przygotowania nadzienia z jabłek. Najlepiej wybrać kwaśne, takie jak antonówka czy papierówka. Jabłka ścieramy na tarce o grubych oczkach i przekładamy na patelnię. Dodajemy cukier do smaku oraz łyżeczkę cynamonu. Jeśli używacie słodszych jabłek, cukier nie będzie potrzebny. Całość przykrywamy pokrywką i dusimy około dziesięć minut, co jakiś czas mieszając, aby jabłka się nie przypaliły. Jabłka powinny być miękkie, a cała woda musi się odparować. Odstawiamy je do całkowitego wystudzenia. A w międzyczasie przygotujemy bardzo prosty krem budyniowy. Do rondelka wlewamy całą ilość mleka, wsypujemy cukier, cukier waniliowy i proszek budyniowy. Całość dokładnie mieszamy, aż składniki się połączą. Wstawiamy na palnik i gotujemy na małym ogniu, cały czas mieszając, aż powstanie gęsty budyń. Przykrywamy go folią i odstawiamy do wystudzenia. Dopóki krem i jabłka się chłodzą, zrobimy sobie ciasto makowe. Zamiast mąki użyjemy zmielonych herbatników czekoladowych. Białka należy oddzielić od żółtek. Do miski przelewamy żółtka, dodajemy cukier drobny i ubijamy na najwyższych obrotach na jasną i puszystą masę, właśnie taką, która będzie wolno spływała z końcówek miksera. Następnie wsypujemy suchy mielony mak i zmielone herbatniki czekoladowe. Dokładnie wszystko razem mieszamy i szybko rozprowadzamy w formie wcześniej wyścielonej papierem do pieczenia. Rozmiar blaszki to dwadzieścia dziewięć na trzydzieści cztery.
Wkładamy do poprzednio nagrzanego piekarnika i pieczemy w temperaturze sto sześćdziesiąt stopni przez piętnaście minut na środkowym poziomie. Gotowość ciasta można sprawdzić za pomocą patyczka. Odkładamy do wystudzenia i zabieramy się za pieczenie drugiego placka. Białko w temperaturze pokojowej ubijamy ze szczyptą soli, aż powstanie piana przypominająca piwną. Stopniowo małymi porcjami wsypujemy cukier drobny i ubijamy na sztywno. Dodajemy mak i zmielone herbatniki. Całość delikatnie mieszamy, pilnując, by piana nie opadła. Rozprowadzamy w formie i pieczemy w tej samej temperaturze przez piętnaście minut, a następnie studzimy. Ten pierwszy placek na żółtkach wychodzi trochę twardy, ale spoko, proszę się nie martwić, bo tak powinno być. W połączeniu z kremem stanie się mięciutki. Na początku nawet myślałam, ojeju, jaki twardy jak kamień, chyba coś mi nie wyszło. I tak trochę się martwiłam, szczerze mówiąc. Ale kiedy spróbowałam, to byłam naprawdę miło zaskoczona. Gotowe blaty makowe kroimy każdy na pół. W sumie to otrzymamy cztery sztuki. Dla kremu miękkie masło ucieramy na puch i stopniowo po jednej łyżce dodajemy wystudzony budyń. Miksujemy na gładki, jednolity krem. Ważne, aby składniki miały tą samą temperaturę. Wtedy krem się nie zważy. A teraz przechodzimy do składania naszego tortu. Na tackę wykładamy pierwszy blat makowy, smarujemy jedną trzecią kremu i przykrywamy drugim plackiem. Ponownie nakładamy krem, przykrywamy trzecim blatem, a na nim rozprowadzamy nadzienie jabłkowe.
Całość zamykamy czwartym blatem i smarujemy resztą kremu. Boków ciasta można niczym nie smarować, wystarczy je ładnie przyciąć, żeby wyglądały elegancko. Wierzch możecie posypać wiórkami gorzkiej czekolady lub polać roztopioną czekoladą albo udekorować według własnego pomysłu. Gotowy tort zostawiamy na około pół godziny w temperaturze pokojowej, aby blaty lekko zmiękły, a następnie wkładamy do lodówki na minimum dwanaście godzin, żeby wszystkie warstwy dobrze się połączyły. Po nocy w lodówce tort pięknie się kroi, nic nie przykleja się do noża, kawałki wychodzą idealne. A jeśli spodobał Ci się ten film, zostaw proszę łapkę w górę, napisz komentarz, będzie mi bardzo miło i koniecznie zasubskrybuj mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych nowych i ciekawych przepisów. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia.